Kurwa, kto mnie wrobił? Andrzej.
Smoke na C T już poszedł.
Pod schodami.
Pod schodami już jest?
Mm.
Kurwa.
Koło schodów.
Kon i dżungla wyszli.
Wypierdalaj śmieciu.
Ninja.
Kon, kon.
A, jungle.
Był zabity.
Dżungla i, i short. Wszedł.
Dżungli nie ma.
Kurwa, dostałem. Mit, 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 mit.
Dwóch.
C T.
Ty idźcie do paki.
Ty defiuje, defiuje.
Defuję.
Jezus Maryja.
Dobrze, dobrze.
Ale fart, nie?
O kurwa.
Ma defa? Kupił defa? Nie ma defa, ale zdąży.
Ma defa?
I tak zdąży.
Ale, ale zdąży normalnie.
Ale pizda. Ale
Jebało się.
pizda. Stać nas na full?
Znowu jestem na... Z bombą to idziemy na A znowu, bo ja nie lubię ich chodzić B.
Stać w sumie. Daj mi bombę.
Czemu? Nie, nie dam ci.
Daj mi.
Masz.
Nie lubię, ale ci nie dam.
Dobra. No bo ja nie lubię chodzić.
Idziemy na B.
Ja nie idę na B, spierdalaj.
To idź fake A.
To dawaj bombę.
Ja wolę na A i tyle.
No to możemy pójść underem w sumie.
Też, kurwa.
O, coś tupta, to ty tuptasz, dobra.
O kurwa. Ticket.
To ticket?
Shorta coś biega.
No, ticket, ticket.
Ja się kurwa cofam, tu jest za dużo.
Tu.
Shorta biega, shorta biega, shorta biega.
Masz schody, masz schody. A, dobra.
Kon jest.
Dobra.
Ticket, fajery.
Ty już uciekłaś, dobra.
Ja nie zdechłam, jeszcze żyję. Gdzie wy idziecie?
Konektor.
Mówiłam.
Konektor masz.
Czemu nie dajecie info, kurwa, z A?
Przecież kurwa, naucz się słuchać.
Dajemy. Przecież my mówimy cały czas.
Short jest.
Kon, kon.
O konie w ogóle nie było nic słychać.
Kurwa, czułość myszy muszę zmniejszyć.
Kon i short. Kon i short.
Naucz się słuchać, Andrzej.
Nie słyszałem nawet.
No to kurwa uszy umyj.
Dobra, nieważne.
Dobra, teraz zagramy kałachy.
Mniej chaotycznie gadajmy, będzie i będzie git.
Albo i nie.
Tak, trzeba się skupić.
No, dokładnie.
No tak, mamy zero fragów.
No fake, no, no fake info.
No to do ciebie coś.
No, to do, to do ciebie, kurwa.
<laughs>
<laughs> Zdarzy mi się. Potwierdzam. Kurwa, ciężko się gra z, z kimś, kto...
Smoke jest.
To co? Co nowy?
Ciężko się gra z kimś, kto mamy, mam, mamy jednego nie, nie gadającego.
Nie, z kimś, kto nie gada. Chyba.
No tak.
Oj.
Ja mam.
Kurwa, rzucił tego flesza. Jebany.
Je.
Sorry.
Czekaj, muszę kurwa myszkę.
W pałacu jest, w pałacu, wszedł do pałacu. Więc uwaga, może wam robić plecy.
I pałac.
Schody też śpią.
Zabiłeś go?
Konektor.
Jak śpi pałac? Jak on na głęboko wszedł.
Dżungla.
Tak, cofnął z pałacu już.
Dżungla. Dobrze.
Ja pierdolę.
Nice.
Czy jednak. Jebany. Wszedł i wyszedł.
Jaśka chyba muszę kurwa wziąć sobie ustawienie pago normalnie na myszkę.
No właśnie, jaką, jakie masz D P I? Bo ja kurwa nową myszkę kupiłem i nie mogę doustawiać, żeby było, wiesz, spoko.
Ja mam ogółem chyba teraz sześćset, ale zawsze grałem na trzysta.
To mało, ja kurwa na tym, ja mam siedemset.
Mało.
Nie, to ja, ja pod A W P mniej więcej zawsze.
Co wy wiecie o D P I?
Dobra, ja lecę fake B.
Mamy smoła.
Jezu, ja mam pakę. Pierdolę.
Dobra, odbił się.
Zapomniałem.
Może nie zdech.
A żeś dała chujnie smołka, nie?
Bo się kurwa odbił. Nie widziałam przecież.
Ej, jak tam jest na A?
Nic nie wiemy.
jeden B wiem, że jest.
Bo ja mam smoka.
To trzeba iść na B, kurwa.
Kody.
Schody chyba. Poczekaj, Tomek.
To ja idę na B. To ja idę na B.
Dobra, idź.
Idę na B. Nie.
Gdzieś się kręci, tylko gdzie?
Weź tą pakę i chodź na to B.
Lecę na B. Śmigam. Auto by się przydało.
Koniec chyba.
Nogi mnie bolą.
Dobra, z B zdjęty jeden.
Co tam, B jest
Ja mam schody.
Wbijamy. Dawaj.
czyste, czy co? B jest czyste?
Czyste, tak, tak.
No to lecę, już jestem,
Koniec.
Dawaj, dawaj, na pełnej, dawaj na pełnej.
już jestem. Dawaj, jestem, jestem, jestem.
Idźcie, idźcie.
Kuchnia śpi.
Ratuję.
Sprawdzam kuchnię.
Dobra, podłożyłem.
Jaki low ty kurwo.
Nice.
Nice.
Nie, to kurwa, dawaj, wyjmij to. Czemu mam znowu?
To chuj, lecę jeszcze raz B.
Czemu mam znowu pakę, no?
Bo lubisz.
Dobra, to idziemy na A. Z paką tym razem.
Bo nikt kurwa nie chce tego gówna.
Mi się gleć tego, yy, Andera.
Dobra.
Ja rzucę smoka na zajęcie, żeby nie było. Żeby sobie pomyśleli, że coś się odpierdala.
<laughs>
No ty kurwa Andrzej, co? No jesteś.
I flash na A.
Kto rzucił smoka do pałacu?
Smoke.
I palimy ra.
Oni.
Ja.
I znajdujemy.
Czyli nie ma nic, dobra.
Flash.
City.
Palę ninja.
No nie trafił, kurwa, no po chuj rzucasz rzuty, jak i tak nie trafi.
A pod drewnem siedzi śmieć, jest przy palących i
Gdzie?
Co ty gadasz?
schody.
Drewnem siedzi.
Ja mam blisko rampy chyba.
Pod drewnem palące i schody.
Okno jeden.
Standard.
Fire up.
Standard.
Pod drew...
Pod schodami, pod schodami schody, pod schodami schody.
Gówno.
Przecież.
Kurwa.
Nie zabiliście tego standardu?
Nie mogłem go trafić. Nie, nie. Właśnie nie.
Ty chyba zabiłaś standard.
Nie.
Nie, nie zabiłem.
Ja zabijam.
Tego przy fajerach.
Nie.
To jeszcze inny był.
No to ten, ten, ten co był przy fajerach wcześniej, to przyszedł ze standardu.
To jeszcze był gościu inny.
Tam jeszcze standard był.
Tam jeszcze jeden był.
Aha.
Spod drewna chyba poszedł na standard.
Tam było dwóch gości. I z drewna poszedł na standard, no.
Oha, kurwa, ja mam pakę.
Tomek, pójdź mnie pierwszego.
Smoka mamy.
Co idź. O, kurwa. To rzucił tu smoła.
Ja pierdolę. Dżungla.
E, a to wy.
Dżungla standard, dżungla standard.
Kurwa.
Ja mam smoła cały czas na pysku.
Jebany. Ej, Andrzej, masz na blisko. O, dobra, zabity.
To ja, kurwa, Tomek.
Jungle A W P.
Ja mam smoła na pysku, nie wyjdę.
Dobra, o jebany.
Dżungla wupa.
Za późno.
Podkładaj je.
Dwóch schody.
Nie, nie podkładaj. Bo masz na blisko.
Dwóch schody.
Smoke masz.
Jeszcze.
Możesz mieć smoke. Dobra.
No jakim prawem on kurwa nie wyrwał bani, to ja nie wiem. dwadzieścia dziewięć w jednym, kurwa pięćdziesiąt kul poszło w niego.
Dobra, Andrzej, nie płacz, graj.
Będę płakał kurwa przez takie coś?
Push L B, I'm gonna fake A.
Ta gra jest kurwa do odinstalowania.
Sprzedaj to ci może kupię.
Okej.
Misiek.
To.
Chcesz kałacha?
Orange, go B, please.
Nie lubię kałacha.
Chcesz iść na A?
Aha, hopy.
Chcesz iść na A, zrobić fake, fake A, a my na B?
No. Ja idę.
Ja lecę B.
Go B, go B, go B, go B.
Jak lecisz na B, jak poszedłeś? Aha.
Co?
Lubi?
No idźcie, idźcie B.
Tak.
Czy gdzieś.
Ja mam, ja mam Negewa.
Chujowo.
Uwaga, fleszę, flesznę wam, no.
No to co? Wchodzimy, wchodzimy.
Flesznę wam po tym... Nie, nie wchodź, nie wchodź, daj na shifcie idź. Flesznę wam jak zejdzie palak.
Jak tam fire jest, jak tam fire jest.
Leci flash?
Zeszedł.
One B.
Gdzie kurwa?
O
O
Kurwy syn, auto.
kurwa.
kurwa.
Tomek, weź pakę.
Nie wezmę, bo się pali.
Dlatego B się nie chodzi.
Ja pierdolę, Andrzej. Kurwa.
No, taktyka troszkę chujowa była.
Tam, a, paka mi się odbi...
Ja zjebałem w sumie.
Granat mi się od ciebie odbił.
Ode mnie?
Ja pierdolę.
Jak ja spierdalałem?
Od twojej głowy się odbił na mnie.
Cofniecie?
I... No ja nie wierzę, kurwa, no. Ale mnie przyblokowałeś.
Na szorcie.
Gdzie ty kurwa z tą paką zapierdalasz? Jest short?
Ja na szorcie jest
Kurwa.
Nie, jest City.
śmieć.
Ej, jungle.
Gdzieś na, gdzieś na szorcie słyszałem.
I na szorcie też, no.
Awka.
O kurwa.
O.
Yy, dżungla.
Wyszedł, wyszedł City, wyszedł City.
Dżungla, jeden przy blisko kona. Nie graj, Andrzej, tym gównem.
Pojebie mnie zaraz.
Nie graj tym gównem.
Pojebie mnie zaraz, kurwa.
Gramy, co my... Ej, powtórka rozryw... rezerwy zrywki na Anciencie.
Nie graj tym gównem.
Pojebie mnie zaraz.
To co, na noże?
Tak.
Ale to lasta.
<laughs>
Pojebie mnie zaraz.
Ej, proszę, grajcie coś.
Dobra, trzeba się speł kupić.
To nic nie daje. Za mocno raszujemy.
Co ty gadasz? Na blisko?
Ja pierdolę, na blisko siedzi, na Tetrisie.
Na Tetrisie
Dawaj go, na Tetrisie.
Już poszedł. Drew- pod drewno chyba poszedł.
Schody. Brawo.
yy, poszedł schody, yy, pod, pod drewno.
Skanuj drewno, skanuj drewno. Skanuj drewno.
O kurwa, biało.
Nie ma.
Kurwa.
Ja pierdolę. Ale mi wyjebał.
Kurwa.
Ja się dopiero z wami wkręcam, także może mi iść chujowo.
Schody.
Spokojnie.
Nie, spoko.
Rampa.
Kurwa, rampa.
Nie pikuj.
Dżungla. A W P.
Sam jesteś. Ja pierdolę.
Kurwa. Klikło mi się, gu y, guzik mi nie wytrzymał.
Już słyszeli.
To już chuj, po tobie.
<laughs> O kurwa.
I
Szunia.
ja jebie, granat mu wyleciał.
<laughs>
Granat mu kurwa wyleciał.
Tomek, pamiętasz kurwa jak zrobiłem shorta z tego, jak leczyłeś gościa w Fortnite? Zamiast do niego strzelać?
Pamiętam to.
<laughs> No.
No to z tego też robię, z tego, z tego też kurwa robię shorta, nie?
Pamiętam. Pamiętam to kurwa.
Ja idę
Z
I, ale
Semida.
tego też będzie short jak chuj.
ja pierdolę, granat mu wyleciał.
Dobra, ja lecę B.
Co kurwa, miał gościa, gość miał, no nie.
Sysunia, normalnie delicje.
<laughs> Idę se Andera zrobię, kurwa, może coś się ugra.
Dobra.
One side.
Sama jesteś na B?
No, plan.
Na A?
Oni się tam zwrócili.
Ej, tu, tu jungle, tu jungle.
Jungle, uh, kitchen, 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 kitchen.
No wychyl się, wychyl się, kurwa, bo nie mam jak
Nie,
Wychyla się, kurwa, ale na mnie.
go jebnąć. On, on ma się wychylić mi.
Do prawej.
obity.
Sorry.
No, kurwa.
Zabił mnie z dżungli wtedy.
Dobra, spoko. Konekta.
Ja pierdolę, no serio.
Niepotrzebnie, Tomek, tak wychylałeś, bo on z nożem do ciebie biegł.
Musimy wolniej wchodzić chyba.
Ale wiesz co, ja, ja chciałem mu heada wywo- wyla- wyłapać.
A mnie z tego, z konekta mnie zajebał.
Oni, oni paki nie widzą? Widzą.
Wyjdział.
Myślałem, że nie widzą.
Kurwa, znowu paka? Bierz to.
Chodźmy midem.
No ja chciałam.
Aśka, weź daj smoka na konekta.
Nie, daję smoka na blisko, na wyjście.
Daj na ko-, ja dam na wyjście, daj na konekta.
Jestem bliżej.
Ona nie rzuci, rzuć ty.
Kurwa, jak gdzie był na konekta?
Jestem bliżej, kurwa, to lepiej tu.
No,
Wystarczy wyjść na mida.
Tu był na konekta?
ona woli tu, no. Trafisz tego konekta?
Nie pamiętam, czy to był na konekta.
Flash.
No i kurwa chuj, nie? Bo nie ma nic.
Kurwa, nie blokujcie.
Czekaj, czekaj, zaraz doleci.
Trafiłeś, trafiłeś, trafiłeś.
Chuja. Zależy który. Shorta trzeba patrzeć.
No, nie wiem, który to był.
Ale ostrzał dostał chłop.
Ale dostał tam gościu.
Shorta macie, kurwa, zero ma.
Jebnął. Ale jebnął. A skąd?
Chuj.
Short low H P.
O kurwa. Dobra.
Jeszcze jest w dżungli, jest jeszcze w dżungli.
Kurwa.
Dobra, macie czysto białe, macie czysto B.
Dżungla. Dżungla, dżungla.
A nie, jednak nie.
Nie ma...
Kuchnia, kuchnia wyszedł, side gdzieś.
Kurwa. Okno jeden jest.
Flesze jakieś lecą B.
Bierzcie na A.
Idź, idź, idź.
Ja lecę rampą na
On, on tu jest, pa.
Czekaj, on go zabije.
Okno.
Ten go zabije. Dobra.
Dobra, lecie, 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 lecie.
Na B?
jeden H P.
A, a, a.
Na A? Dobra.
Rzucę smoka.
Ostatni A W P może przyjść C T.
Skąd?
A W P.
C T może przyjść A W P.
Sprawdzam sody z pałacu.
Kurwa, gdzie jest ta paka, bo jej nie będę widział i będzie lipa.
Ja jestem w pałacu w razie co to.
Dobra.
Masz jeden H P.
Tylko jeden H P, no
Konekta może
Dostaniesz
ale.
przyjść.
pokebola i chuj.
Schowaj się, nie, nie pikuj.
Spokojnie.
On będzie to, on to save'i.
No, no raczej.
On ma awkę, to będzie save'ił.
Pa.
Już uciekajcie.
No raczej tak. Spoko, zdążymy.
No, no właśnie.
No Misiek to nie wiem, czy zdąży.
No raczej nie.
Zdąży raczej.
A coś masz? Masz fajną broń jakąś?
Kabum.
No. Kurwa.
Nie, on gra z jakimś gównem.
M P pięć, ale <laughs> lubię nią grać.
Allah Akbar.
Dobra. Mamy to.
To gdzie teraz?
To może mi da jeszcze raz, nie? Smokuję coś.
A to idealny w konekta wsiadł ten smok?
No, w konekta trafiłem.
Zależy, który to był.
Znaczy nie wiem, który, bo były dwa.
Jeden nie trafił, drugi trafił.
Gdzie poszedł?
Mój na konekta, twój na zajęcie.
Mój na zajęcie, no dobra. Kurwa.
Wsiadł tego konekta?
Nie siadł, nie
Okno A W P.
Kurwa.
siadł.
Spaliłam.
Dobra, ja patrzę shorta.
O Jezus.
O kurwa, biało mam.
Jest short, jest short, jest short.
Ej, plecy trzeba uważać.
Dobra, zabity.
A nie, żółty jest.
Konektor dead.
Wszyscy A.
Awka, awka, awka.
A.
Skąd?
Leci do okna.
Dobra.
Kurwa, oberwałem.
Ty, plecy, plecy, patrzcie plecy.
Żółty jest.
Dobra.
Chyba że mu z pałacu wyjdzie.
Yy, chyba poszedł na tego.
Kurwa.
Chyba poszedł na kuchnię.
Idziemy.
Andera uważaj.
Mówisz, to lecę. Sprawdzę. Sprawdzę.
Dobra, plantuję.
Sprawdzę kuchnię. Nie ma kuchni.
Jungle.
Dżungla.
Gdzie jest? Na City.
Ten nawet kurwa info nie dał, nie? Śmietnik.
Oj, wyszedł, wyszedł, wyszedł.
Jest dżungla, jest dżungla.
Tomek!
Dobra, mamy.
Nice, nice.
Nie właź pod celownik.
No przecież ja tego chłopa piznę zaraz w łeb.
Którego?
Tego kurwa dziada.
Kagule?
No.
A co robi?
A kurwa w ostatniej chwili dał kom info dżungla.
Ale dał?
<laughs> Ale dał.
No ale dał, jak już wychyliłem na gościa, nie?
Co, mida lecimy?
Nie dawajcie na blisko, ja daję.
Kurwa, dobra, ten se rzuci.
Dobra, to ja rzucę na, na, na tego, ale nie wiem.
Be careful, maybe be careful.
Dobra, ja rzucę.
No kto tu daje?
O kurwa,
Kurwa.
Flash.
biało.
Ej, dostałam.
Kto
Czyje to flesze?
Ja.
rzucił?
<laughs> Jeden był mój.
Kto rzucił?
Mówiłam.
A, aż, aż trzy?
Nie, ja skąd dupę bym wzięła trzy.
Jest tam gościu.
Konektor, konektor, konektor.
No ale nie no. Ej, na blisko w smoku.
Kurwa, przy smoke. Dobra, poszedł.
Na blisko w smoku.
Watch behind us.
Już go nie ma.
Okno.
Watch your backs.
Kurwa, tu. Ja mam bombę, nie?
Ale okno.
Wiecie o tym?
Dobra, musimy podchodzić.
Okno, okno, okno.
Leży.
Brawo.
Koło dżungli.
Dobra, leży.
Nice. Okno.
Ej, na B jest ławeczka, na B jest ławeczka.
O kurwa, kto dał tego flesza, ty chuju żółty.
Ja, ale na B jest ławeczka.
Nie, żółty dał.
Bierz go tam.
Kuchnia.
Kurwa, nie wiem skąd. Ja pierdolę, dobra,
Kuchnia.
Backside, take it.
spierdalam.
Dobra.
Uh, backside.
To będzie B czyste.
Bo nie jest czyste.
W teorii.
B jest czyste znowu?
Go away, go away, go away.
Albo i nie.
Nie jest.
Nie. No, teraz jest.
No już, jest, teraz jest. <laughs> No.
To już za późno.
No.
<laughs> Dobrze jest, dobrze jest.
Podbijam rangę trochę wyżej.
No wygrajmy, bo mam sto sześćdziesiąt na minus. Ja idę.
O kurwa, to masz duży.
No w chuj.
Ja też lecę.
W porównaniu z poprzednimi.
Większość mam wygranych i tak.
Nie wlecisz, będzie trzy kafle będą. Ponad.
Ta.
Znaczy nie u ciebie.
Ach, nie no.
Dobra, ja idę na rampę.
Idź ktoś kurwa B.
Mi brakuje dwóch meczy, żeby mieć dwa kafle. Ja idę B, dobra, ja pójdę B.
O ku-
I coś chuja czuję, że to może być B, ale nie wiem.
Pałac, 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 pałac.
Rampa też.
O kurwa, B.
Lecę. Ale chuj wie, czy pakę mają tam.
Kurwa, tu, tu B, tu B.
Andrzej.
Nam idzie, nam idzie coś.
Ej, e, jeden za autem, jeden za autem. One car. One car B.
Andrzej, jak ty zdechniesz z pałacu?
One short.
I need help, guys. Come B.
Leder, leder, leder.
Kurwa! Myszka mi się zacięła.
Jeden jest za ławką, za ławką, ławka, ławka B, ławka B.
Na szorcie jest.
Do...
Ale buły.
Jak on piknął, kurwa.
No, piknął szybko. Dobra, na pikolaki oni są mocni, ale to już się skończyło.
Mhm.
Kurwa, ale gramy eko. Ja pierdolę, dobra, beretty.
Graj, ja raszuję rampę.
Beretty wjeżdżają.
Yellow Gobi.
Ja lecę A.
To cisza. Muszę lecieć.
Ogarnęłam ci żółtego.
We lost uh, this game? Ta, chyba cię pochu...
Sam kurwa przegrasz.
Chyba cię pojebało.
No.
Pałac chyba.
One dead ramp.
Pałacu nie słyszę.
O, o, smoke.
One more, one more.
Kto smokował? Kto smokował B?
Pałac jeden.
Jest pałac. Leży.
To jest fake.
Fuck, free ramp. Bomb is A.
Jest bomba na E?
Jeszcze dwóch.
Bomba na A, to można lecieć.
Jeszcze jeden.
Rampa jeden.
Brawo.
No. Dobrze, mamy to. Macie jakąś broń fajną? Kurwa, nic nie ma.
No.
Ja na tego gościa wyjebałem z tym, z...
Gałaszka.
Chciałem z kosą. Zobaczyłem dwóch i zamiast kurwa kliknąć jedyneczkę, to kliknąłem kurwa trójeczkę na broń nieprzeładowaną.
Czemu mamy sześć?
No bo przegrywamy.
Lecę A.
A, no jak to możliwe?
Ja palę. Palę.
Nie pal rampy.
To palę pałac.
Mi, mi czyste.
E, to może być A, bo mam smoka na ryju.
Jest coś.
Po co rzucił tego smo palaka?
Pałac czysty na razie.
Pałac jeszcze jeden.
Nam idzie czysto.
Pałac jeszcze jeden.
Nie wychodź rampy, trzymaj pałac. Dobra, odpuść, odpuść.
Bomb B, bomb B, guys.
Macie pakę B.
Bombi.
Idź, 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 ja go tu będę trzymał.
No, Tomek, idź paka.
Czy, trzymasz go?
Tak.
Ja lecę B.
Ty, ale ta, yy, rampa, coś.
Leć, leć. Lećcie.
Dobra. Nie, zdedniesz tam, coś czuję.
Tomek, B, paka, idź po pakę. Chuj, że on zdechnie.
Ej, konekta wchodzą dwóch.
Na razie to ci plecy wchodzą.
Yy, dwu, tu kitchen, tu kitchen,
Kurwa.
Guys, why don't you
tu kitchen.
Ja pierdolę, dwóch konekta.
Tu kitchen. Tu kitchen.
Tu konekt.
Tomek, czemu ty nie słuchasz?
Myślałem, że jeden, kurwa. Jeden obity na pewno.
Dwóch w konekcie było, ja jebie. No, jest, wszedł.
Do drzwi, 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 drzwi z kuchni.
Door kitchen.
I jeden apsy, jeden apsy, jeden apsy.
O Jezus Maria.
Stresuję się przy tobie, dlatego tak chujowo.
Lewo.
No jeb.
Kurwa, nie wiedziałem, którego mam jebnąć.
Dobra, nice.
Pierdol.
<laughs>
Czy to co plantuje, czy...
Ale kierownicę zajebałeś.
A tamten coś za szybko dednął.
Znowu beretty. Pierdolą.
Nie wiem jak was, ale mnie stać.
Dobra, ja znowu lecę A.
No przecież mówiłam Tomkowi, żeby kurwa szedł na B.
No wiem, ale ja zauważyłem w ostatniej chwili, jak chciałem iść na B, nie?
Jest smok.
Że yy, poszli dwóch tych.
Kurwa, chuja widzę.
Smoke B.
Ja wchodzę pierwszy, spokojnie. No jest tam jebany.
Wycofaj, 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 wycofaj.
B clear?
Ej, mi coś poszło, mi coś poszło.
A mi jak ktoś poszedł.
Smoły poszły. Nice.
Dobra, dobra.
O kurwa, zobaczyłam się, był mit.
Jezu, jeszcze jeden. Dwóch jest. Two mid, two mid, two mid, two mid. One chair, mid.
Już zdech.
One corner.
Kur... No zajebiście, fajnie,
O,
Dwóch mit.
super.
ale to. Kurwa, traf go.
Kona ci idą.
Już się dojeżdżają.
Ja pierdolę w pięciu.
Jeszcze z, z latającego.
A jeszcze z... Ale pizda, nie?
Ale ta szmata wyszła.
Co to kurwa jest?
No wyszedł, no czy chcemy ten.
No to wyszedł, no nie rozumiesz?
No to niech spierdala.
Już poszedł, to już może, to już spierdolił.
Nikt mu nie każe grać.
To już za późno.
No kurwa, ale teraz to na pewno to przejebiemy.
Jeszcze możemy wygrać.
Wchodzę B.
O, rampa!
Mm.
I to dużo.
Trzymacie?
Ej, paka, yy, bo, bo może być paka ten, yy, yy, pałac.
Jeden leży. Nie ma.
Bo, ale idź, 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 bo on się cofa, bo on poszedł.
Jestem pałac, przecież zabiłam.
Jednego zabiłem, jeszcze jeden.
Ale i cofnął mi, rozumiesz? Zabił mnie na...
Jebany zeskanował, pierdolony.
Zabił mnie na tym. O, ten ma pakę. No, i chuj. Hmm. Kurwa, z czym mam grać?
Mówię, że to przejebiemy.
Nie miałem kewa, ale jeszcze teraz mam kewa, więc jeszcze raz se to rasznę.
Andrzej.
Co?
Zdarza się czasami.
Proszę cię.
Czasem trzeba przejebać, żeby wygrać.
No trudno, nie będę miał czterech k punktów.
Na kogo jak na kogo, ale... Kurwa, na ciebie powinnam móc liczyć.
Ale ja się, ale ja się cały czas kręcę. tysiąc osiemset, kurwa, no nie, no.
Ja też.
Nie mogę dwa, nie mogę dwa kafle łyknąć, no. Mnie to wkurwia.
Raszujesz? No to jest mit.
Ja pierdolę mit.
Dobra, nie było nic. To jest mit.
Ja under, kurwa.
No już wchodzą B, tak.
Nie wiem, kurwa, bo z undera mnie zajebał. O, masz.
O kurwa, czekał tu.
Na rogu czekał, na rogu na midzie.
No już chujec.
Dobrze.
No i tak chuja zrobię.
Zrobisz.
Już mam trzydzieści
Ty umiesz.
Jesteśmy we dwoje.
cztery.
Ale umiesz.
Ale ja mam mało.
No ale kuchnią, kuchnią nie wejdzie.
Umiesz. Ale tu umiesz, no.
Kuchnia drzwi.
No, leder, kurwa.
No. W tym samym momencie.
Tragedia.
Ja jebę. Emeczka. Jedziemy. Robimy ich. Poprzedni mecz taki
Andrzej,
Idź,
sam był.
daj mi pięćdziesiąt, daj mi pięćdziesiąt.
Aśka, Misiek, idź na A.
Dobra.
Co?
Co chcesz pięćdziesiąt?
Rzuć mi pięćdziesiąt kasy.
Nie dam ci na A W P, kurwa. Jesteś jebnięta.
Po co ci?
<laughs>
<laughs>
Jakbyś się podzielił.
Mogłeś nie zbijać.
I tak jesteś pierwsza.
Czemu?
Wiem. O kurwa.
No, wchodzą masku.
Jezus, kochany.
Co tam się odpierdoliło?
Ale jebli.
Weź może cofnij czy coś.
Sylwester.
No chyba.
Polsatem czy z dwójką?
Oni fejkowali, oni fejkowali, jak chuj.
Nie. Ja pierdolę, wchodzą wszyscy, wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Jezus. Jeszcze nie wchodzą. Jeszcze nie wchodzą.
Wchodzą, Tomek.
Ja, ja ich nie widzę, bo ja z, ja z dżungli.
Ale ja ich widzę.
O kurwa, dostałem. Jeb.
O kurwa.
Jeden śpi. A tylko jeden.
Ile ich tam tych fleszów, ile tych fleszów mieli?
Trzeci śpi.
Brawo.
No jeszcze dwóch musi spać.
Tylko żebym się nie zabił.
Dwa na dwa, dacie radę.
Przy rampie. Dobra, rampa śpi.
Śpi.
No i jebnij jednego i...
To pałac gdzieś pewnie.
Oj nie.
Macie pakę.
O kurwa, ale się obsrałem.
Kurwa, no.
O chuj.
Przegraliśmy?
Jakżem się kurwa
Mm.